Za to uznania i pochwały ciągle gromadzą od was Agnieszka Kaczorowska i Filip Gurłacz, którzy no tańczą fenomenalnie. Ich dzisiejsze tango, no mistrzostwo.
No tak, udaje im się bardzo ładnie zespolić, pracują pięknie i Filip dzisiaj w tym tangu ujął mnie bardzo, bo tam się tak wszystko pięknie zgadzało. Każdy gest, każde wypunktowanie, każdy sens, każde przejęcie. I widziałem, jak Agnieszka robiła obrót, później ona tak do niego przygnęła poza pionem, on ją przeniósł i to wszystko było tak na różnych poziomach wrażliwości i siły, a tam nie było jednego zadrgania i to było takie gęste i takie bardzo wypośrodkowane. Bardzo ciekawe, bardzo piękne, ujęli nas.
I Tomek, i te twoje metafory, porównania, określenia, że Agnieszka wodzi na smyczy zapachu i Filipa, i on siebie, i on ją, i tak dalej.
Nie powiedziałem, że... Ja powiedziałem, że byliście chyba
No właśnie, więc skąd ty bierzesz takie porównania, określenia?
tak, smyczy.
To tak po prostu ci przychodzi widząc taniec, czy to w domu wcześniej wymyślasz?
Nie, zobaczyłem, jak byli pięknie zanurzeni w sobie i zobaczyłem taki moment i myślę, że pod kamerami to będzie jeszcze ciekawsze, jak tam pójdzie zbliżenie, bo ja to zobaczyłem, jak oni się tak objęli i byli tacy bezpieczni, tacy samowystarczalni, tacy szczęśliwi i widziałem, że oni są w zasięgu swojego węchu i dlatego tak mi się skojarzyło, a myślę, że tak jak uczymy się w życiu pokazywać pewne rzeczy, budować, wypracowywać, to my jesteśmy tutaj jako osoby, które mają nazywać pewne rzeczy i ten logos, ten sens jest bardzo ważny, bo nadaje znaczenie wartości. I tak jak im się udaje pięknie zatańczyć, to ja się staram, żeby mi się udało pięknie wniknąć, nazwać w to, co oni nam dają. I wtedy ich wartość piękna i tańca spotyka się z naszą wartością nazwania tego w słowa, bo dopiero jak coś nazwiemy, to zaczynamy sobie to inaczej wyobrażać, bo my myślimy abstrakcyjnie też. Tego nie ma, ale to żyje w naszych głowach. Czasami trzeba klucza jakiegoś słowa, żeby otworzyły się jakieś kolejne przestrzenie sensów i rozumienia. Dlatego starajmy się mówić pięknie i starajmy się mówić w ogóle poezjami. Poezja jest czymś pięknym, bo to jest w kontrze do tego, jak świat jest szybki, materialistyczny, techniczny, analityczny, a poezja jest piękna, bo nas wyrzuca z takiego rytmu, tylko 2 razy 2 jest 4.
Do poezji nawiązała też Agnieszka na swoim Instagramie, jak wstawiła piękne, zmysłowe zdjęcia z Filipem z sesji. Tam w opisie właśnie wspomniała o poezji, o namiętności, o magii, o tajemnicy i miłości. No i te słowa niektóre, właśnie miłość, namiętność, wzbudziły kontrowersje. Internet zapłonął, no bo tu mamy dwójkę, prawda, aktorów, świetnych tancerzy też, jakby nie było, no ale Filip jakby nie było też ma żonę. No i zapłonął internet, że Ta sesja jest za mocna, te słowa są za mocne. Co ty o tym sądzisz? Czy oni grają trochę właśnie z widzami, z odbiorcami, czy to jest prawdziwe i faktycznie tam iskrzy?
A może grają? Jak grają, jak ludzie na to czekają, to nie grają. W końcu, słuchajcie, scena nie jest tylko tu w studio, nie jest tylko w teatrze, jest scena życia. My wszyscy gramy, mamy jakieś maski, na coś czekamy, oburzamy się, najpierw chcemy, później nie chcemy, robimy fochy. Oni są osobami publicznymi, bardzo ciężko pracują. O jakiej my miłości w ogóle mówimy? O miłości fizycznej, duchowej, cielesnej, partnerskiej. Oni się poznają, oni mają swoje światy. Filip wiem, że ma wspaniałą żonę i rodzinę, a że sobie mogą pozwolić w ogóle w sposób wolny bawić się tym wszystkim i wiedzieć, gdzie jest dom. A niech się bawią, niech mówią o miłości, ale potem niech wrócą do domu. <laughs> Jak im na tym domu zależy.
No.
Tak.
Bo pytanie też się pojawia, dlaczego inne pary tak właśnie nie grają? Takimi sesjami, spojrzeniami.
Każdy jest inny. Ja miałem etap w życiu, że myślałem, że coś jest dobre albo niedobre. Każdy robi coś innego. Są ludzie, którzy na to czekają. I każdy ma jakiś system wartości. Ja mógłbym coś zrobić, a ktoś tego nie zrobi. I dla kogoś, może ja przeginam, może ja przesadzam, I teraz pytanie, czy ja chcę w ogóle tak mówić, to jest, nie mieści mi się w głowie. Jak się nie mieści w głowie, to znaczy, że mamy pewne granice i czegoś tam sobie nie możemy wyobrazić. Bardzo cenię ludzi, którzy potrafią przyjąć wiele, niekoniecznie tym żyć, ale nie krytykować. Być krytycznym, ale nie krytykować. O, to jest moja dewiza. Być krytycznym, ale nie krytykować. Ale to nie są moje słowa, to są z Hamleta, Szekspira. Ale warto pamiętać.
Tomasz, bardzo ci dziękuję za jak niezwykle przepiękny wywiad. Słowem płyniesz przed każdą kamerą.
I ja dziękuję, że chcesz zadawać pytania, które mnie uruchamiają do pięknych odpowiedzi.